W tym niewielkim miasteczku mieszka kotek Krakers, jego starszy brat Budyń i ich siostrzyczka Pianka. Mieszka tu też mnóstwo innych kotków. Oto Krakers, Pianka i Budyń, Kot-O-Ciaki.
Słodkie kotki!
A ja najbardziej!
Miau, wow!
Silna wola. Pewnego dnia tatuś upiekł pyszne babeczki.
O! Alarm pyszności!
Poczekajcie, najpierw muszą ostygnąć.
Zjecie babeczki za chwilę, po kolacji.
Po kolacji, ale do kolacji jeszcze strasznie długo.
No to musicie użyć nieco silnej woli.
Silnej woli? A co to?
Silna wola pomaga nam wytrwać w decyzji, którą podjęliśmy, nawet jeśli to ciężkie i wcale nie mamy na to ochoty. Jak to, żeby nie zjeść babeczek przed kolacją.
O!
Jeśli je zjecie, stracicie apetyt.
A.
Zagramy w pewną grę. Kotek, który nie zje babeczki przed kolacją, dostanie nagrodę.
Nagroda?
Ale świetnie!
Miau, wow, miau, wow, miau, wow, miau, wow!
W takim razie umowa stoi.
O, ale ja chcę po prostu pyszną babeczkę. One pachną obłędnie.
Krakersie, musisz użyć swojej silnej woli. Może zagramy w szachy. To odciągnie twoje myśli od babeczek.
Albo weź koto robota i pobaw się z pianką.
Zaraz do was wrócę.
<laughs> Chyba zaniosę je do kuchni. Tam nie będą nikogo kusić.
Krakersie!
Słuchajcie, mam świetny pomysł. Wyjdźmy wszyscy troje na dwór. Tam nie ma babeczek.
Cześć wszystkim, mam niespodziankę. Moja mamusia upiekła te piękne i pyszne babeczki. Częstujcie się!
Krakersie, nie! Pamiętaj o swojej silnej woli! Przecież obiecaliśmy mamusi, że nie zjemy żadnej babeczki przed kolacją.
No tak, ale to nie są babeczki z naszego domu.
Ale jeśli zjemy je teraz, nie będziemy głodni w porze kolacji. Pamiętaj o silnej woli. Chodź, wracamy do domu.
Babeczka! Pyszna babeczka!
Może Krakers jest naprawdę głodny. Dajmy mu banana albo coś takiego.
Zobaczcie, jakie są mięciutkie.
A do tego na pewno pyszniutkie.
Oddaj te babeczki!
Nie, ja je chcę! O nie!
Zjadłeś je wszystkie?
Kotki, co się stało z babeczkami? Widzę, że nie przestrzegaliście reguł gry.
Naprawdę staraliśmy się pamiętać o silnej woli.
Ale koniec końców zupełnie nam nie wyszło.
Nie zjedliśmy babeczek, to znaczy, że wygraliśmy!
O rety! Myśleliśmy, że je zjadłeś.
Marzyłem o nich cały dzień, ale potem zrozumiałem, że chcecie je zjeść tak samo jak ja. Chciałem wam pomóc i schowałem je.
Nauczyłam się czegoś ważnego. Jeśli nasza trójka zawsze będzie sobie pomagać w trudnych chwilach, to razem możemy zrobić wszystko.
Masz rację, Pianko. I ponieważ cała trójka świetnie się spisała, dostaniecie wspaniałe nagrody. Uszyłam wam specjalne koszulki, żeby każdy wiedział, że macie naprawdę silną wolę.
Ale piękne! Miau, wow, miau, wow, miau, wow, miau, wow!
Super! Chciałbym spróbować tak jak wy sprawdzić swoją silną wolę.
Ja też chcę!
Ale najpierw zagrajmy w berka!
Nabierzemy jeszcze większego apetytu!
Kotki nauczyły się, co to jest silna wola i że dużo łatwiej jest im wytrwać, gdy sobie nawzajem pomagają. Wersja polska na zlecenie Nickelodeon Polska, Masterfilm. Reżyseria Małgorzata Boratyńska. Dialogi Karolina Sowińska. Dźwięki montaż Paweł Siwiec i Krzysztof Podolski. Kierownictwo produkcji Romuald Cieślak. Nadzór merytoryczny Aleksandra Dobrowolska. Wystąpili Adam Pluciński, Artur Pontek, Małgorzata Szymańska, Maciej Kosmala, Aleksander Mikołajczak, Izabela Bukowska i inni.